Straż Graniczna jest obecnie sprawną, skuteczną, nowoczesną formacją przeznaczoną do ochrony granicy państwowej, kontroli ruchu granicznego, a także przeciwdziałaniu i zwalczaniu nielegalnej imigracji.
Ten projekt szkoleniowy ma przede wszystkim na celu edukację pracodawców w zakresie możliwości zatrudniania cudzoziemców, jak skutecznie poruszać się na rynku pracy, jak również przestrzegać pracodawców przed wpadkami.
Gorąco namawiam do współpracy z jednostkami Straży Granicznej oraz Państwowej Inspekcji Pracy.
Korzystajcie, to jest dla Was.